Jeżeli nawet w najdalszym zakątku świata napotkasz choinkę podobną do tej, nie przechodź obok niej obojętnie. Weź papierową bombkę, na której znajdziesz informację, w jaki sposób możesz stać się lepszym człowiekiem. Sporządź paczkę i zostaw ją pod choinką lub innym wyznaczonym miejscu. Zebrane dary trafią do dzieci z domów samotnych matek, hospicjów perinatalnych oraz domów dziecka. Akcję możesz również wspomóc finansowo. Więcej informacji znajdziesz na stronie w w w kropka paczuszka dla maluszka kropka p l.